Cześć, tu Magda. Dzisiaj przychodzę do Was z czytelniczym podsumowaniem marca, czyli omówię wszystkie książki, które właśnie w zeszłym miesiącu przeczytałam. Tak, nie wiem, jak dzisiaj będzie z moim mówieniem, ponieważ ten dzień zdecydowanie nie należy do najlepszych. Mam ze wszystkim, co robię, problem, wszystko robię źle, wszystko mi wypada z rąk. Jak zaczynam mówić, to nie mogę złożyć normalnego zdania, bo cały czas mi się język plącze. To nie <laughs> jest dobry dzień, ale mam nadzieję, że uda mi się omówić te wszystkie książki bez większych problemów. W marcu przeczytałam 10 książek, natomiast o dwóch jeszcze Wam na kanale nie mówiłam, bo będę je omawiać w kwietniu i na nie jestem bardzo, bardzo podekscytowana. Więc od razu mogę Wam tutaj na pewno o jednej powiedzieć, o drugiej nie jestem pewna, czy mogę mówić, bo widziałam, że jeszcze nie zostało nic zapowiedziane z tego, co mi się wydaje, więc to przemilczę. Dowiecie się w kwietniu, na przełomie kwietnia i maja o tej książce. Natomiast jednak, o której będę mówić już za niedługo na kanale, to jest Rodzeństwo Moe Herngen. To jest trzecia książka w tej serii, którą uwielbiam. Uwielbiam książki tej autorki. Przeczytałam Rozwód i przeczytałam Teściową i obie mnie rozkochały w sobie. Ona przepięknie pisze o emocjach, przepięknie pisze o relacjach. Bardzo trafnie określa wszystko, co człowiek może czuć, więc tak, o tej książce będę Wam mówić już za niedługo i nie mogę się doczekać, aż podzielę się z Wami moimi przemyśleniami, więc tak, to jest jedna z tych książek, ale teraz już możemy przejść do tych, które są wydane i mogę na spokojnie o nich rozmawiać. W ogóle mam takie uczucie, że o jakichś książkach zapomniałam, bo oczywiście nie update'owałam co książkę Goodreadsa i później to uzupełniałam dość chaotycznie, więc ja nie wiem, czy o czymś nie zapomniałam, ale przejrzałam sobie moje vlogi, które nagrywałam i żadnej innej książki tam nie było, ale no wiadomo, nie wszystkie pokazywałam. I teraz po prostu nie wiem. Ale no nieważne. Zaczęłam miesiąc, skończyłam tak naprawdę luty i zaczęłam marzec z książką Intermezzo Sally Rooney, ponieważ robiłam maraton od 26 lutego do 5 marca. Czytaliśmy razem tę książkę wspólnie. I powiem Wam, że okazała się to być najlepsza książka Sally Rooney, jaką przeczytałam, bo czytałam dwie inne jeszcze, czyli Normalnych ludzi jako pierwszą, później Rozmowy z przyjaciółmi i właśnie Intermezzo. Teraz mi zostało Gdzie jesteś, piękny świecie i nie mogę się jej doczekać, bo dużo opinii widziałam, że to jest właśnie jej najlepsza książka i ludzie te najlepiej oceniają. Ale no Intermezzo podbiło moje serce, dałam jej wysoką ocenę, bo bodajże 4 gwiazdki. A wiecie, że u mnie to nie jest łatwo zdobyć te 4 gwiazdki. Więc tak, na pewno uderzyła w te sfery, które ja lubię w literaturze, bo bardzo ładnie tutaj Rooney opisuje relacje rodzeństwa, bardzo ciekawie opisuje też relacje romantyczne, bo wszystko tu jest takie realne, prawdziwe, trochę brudne, trochę niekomfortowe dla człowieka. I Rooney uważam, że bardzo trafnie stawia czytelnika w takim niekomfortowym położeniu i wkłada nas w sytuacje, w których człowiek nie lubi być w życiu tym normalnym, prywatnym, ale często się znajduje. I ona te negatywne emocje, niekomfortowe sytuacje fajnie uwydatnia i jest to naprawdę bardzo ciekawe. Jeśli chodzi o fabułę, to jest dość prosta teoretycznie, ponieważ mamy tutaj dwóch braci, którzy niedawno stracili ojca. Nie mają oni ze sobą najlepszego kontaktu, ale przez całą tą sytuację gdzieś tam muszą dojść do jakiegoś porozumienia. No i jednocześnie też poza ich relacją obserwujemy ich prywatne relacje z różnymi kobietami. Jedna bardziej skomplikowana od drugiej. I też ciekawe jest to, że mamy tutaj spojrzenie na dwa różne momenty w życiu, bo mamy tutaj ludzi koło 20 i ludzi po 30. I widzimy, jak ich życia różnią się od siebie i jak sobie radzą z różnymi sytuacjami i relacjami, a raczej jak sobie nie radzą z nimi. Więc tak, Rooney robi to bardzo dobrze i jestem naprawdę ciekawa jej kolejnych książek. Kolejna książka to jest Wrzenie Izabeli Janiszewskiej. To jest książka, którą można podać jako po prostu dobry polski kryminał, kryminał sensacyjny, ponieważ ja sięgając po książki Izabeli Janiszewskiej trochę wiem, czego mogę się spodziewać, bo ona ma swój dobry poziom i mam wrażenie, że utrzymuje się w nim i ta książka też to pokazuje. Wrzenie możecie czytać nie znając innych książek tej autorki, szczególnie mówię tutaj o Wrzasku, Histerii i Amoku. Nie musicie ich znać, żeby tę historię przeczytać i poznać. Oczywiście pojawiają się tutaj bohaterowie właśnie z tamtej serii, z tamtych książek, więc czytelnicy, którzy już znają tych bohaterów, na pewno lepiej się tutaj odnajdą, jakieś tam smaczki znajdą, będą o nich wiedzieć więcej, ale ci, którzy z Larysą Luboń po raz pierwszy będą mieli do czynienia chociażby, bo to jest główna bohaterka, no to nic wielkiego nie tracą. Larysa Luboń po różnych tragicznych wydarzeniach z przeszłości postanowiła porzucić swoją dotychczasową pracę i zostać nocną taksówkarką. No i na początku historii do jej taksówki wsiada pewien mężczyzna, który powierza jej bardzo dużo, bo można powiedzieć, że swoje życie i swoją przyszłość. No i Larysa oczywiście nie za bardzo chce się w to wszystko mieszać, ale przez jej przeszłość, jej zainteresowania, no to jednak gdzieś tam ciekawość robi swoje. Toczy się tak naprawdę śledztwo w sprawie serii morderstw, a złapanie sprawcy no, nie jest najprostsze i dużo osób próbuje odkryć, kto jest za to wszystko odpowiedzialny. I jest też zniknięcie pewnej kobiety i brat naszej głównej bohaterki, który za wszelką cenę chce odnaleźć swoją dziewczynę. Więc jak słyszycie, dużo się tu dzieje, dużo różnych wątków, ale wszystko sprowadza się do jednego. Więc jest to taka historia, która gdzieś tam się zazębia w pewnym momencie, te wątki się mieszają i tworzą jedną wspólną całość. Jest to historia na pewno, która wciąga od samego początku i trzyma do samego końca. Nie jest to jednak książka, która Wciągnie Was w ten wir niepokojących wydarzeń. Bardziej po prostu zachęci Was do rozwiązywania tej całej sprawy razem z bohaterami i dopóki jej nie rozwiążecie i nie dowiecie się, co tak naprawdę się tu wydarzyło, to nie będziecie chcieli odłożyć tej książki. To jest jedna z tych. Do tego jest też mocno psychologiczna i autorka w taki sposób kreuje bohaterów, że nie do końca wiecie, komu można ufać. Więc jeżeli szukacie dobrego polskiego kryminału, to Izabela Janiszewska i Wrzask to będzie dobry wybór. Dobrze, dobrze, to może teraz Snow Globe. Jest to książka Young Adult, dystopia Young Adult, których nie czytam za wiele, więc tej byłam bardzo ciekawa, ponieważ pomysł na fabułę uważam jest tutaj mega fajny. Mamy tutaj miasteczko, które jest pod kopułą i jest to właśnie Snow Globe. Jest to jedyne ciepłe miejsce na Ziemi, bo cała reszta świata gdzieś tam walczy o przetrwanie i tak właśnie żyje nasza główna bohaterka poza tym miasteczkiem, gdzie każdy dzień gdzieś tam stoi pod znakiem zapytania, a czas umilają jej programy typu reality show, gdzie może oglądać swoje ulubione osoby mieszkające w Snow Globe. Bo właśnie ludzie, którzy mieszkają w tym miasteczku pod kopułą, muszą poświęcić swoją prywatność i ich życie transmitowane jest w telewizji. No i na początku historii umiera jedna z gwiazd tych reality show, do której nasza główna bohaterka jest bardzo podobna, więc dostaje ona taką dość nietypową ofertę, aby tę aktorkę zastąpić, żeby nie wydało się to, że ona nie żyje. No i nasza główna bohaterka ma się przeprowadzić do Snow Globe i żyć życiem właśnie tej aktorki. Co się tam dalej podzieje, nie będę Wam zdradzać, ale jak możecie się domyślić, ona się na to zgadza i różne wydarzenia mają miejsce. Nie do końca jest to tak kolorowe, jak jej się wydawało. To jest książka dość prosta, jeśli chodzi o ilość informacji, którą tu dostajemy, bo troszkę brakowało mi tego dogłębnego opisu świata, jego zasad i funkcjonowania, bo coś tam mamy powiedziane, natomiast jest to bardzo pobieżnie. To samo tyczy się bohaterów, którzy mieli fajny potencjał, ale zostali też dość płytko wykreowani. Doceniam to, jaka tu tematyka została poruszona, bo jest to książka dość poważna, natomiast napisana lekko i przystępnie właśnie do swojej grupy wiekowej, więc podobała mi się, bardzo dobrze się bawiłam przy niej, ale nie jest to nic niezwykłego. Remigiusz Mróz. Przeczytałam pierwszy raz tak naprawdę jego książkę kierowaną do dorosłych ludzi, bo wcześniej czytałam jego serię młodzieżową i to było moje jedyne spotkanie z Remigiuszem Mrozem. Natomiast teraz sięgnęłam po Langera z polecenia Karoli i nie rozczarowałam się. To zabrzmi niezbyt dobrze i poprawnie, natomiast ja uwielbiam czytać o seryjnych mordercach. Jedną z moich ulubionych historii jest historia Hannibala Lectera. Więc bohaterowie kreowani właśnie na tego typu osoby są bardzo ciekawe dla mnie i właśnie takim bohaterem jest Langer. I Langera pewnie część osób zna bodajże z Chyłki, ja nie czytałam, więc nie wiem, ale Jest on raczej znanym bohaterem u Remigiusza Mroza. Chyłka też się gdzieś przewija, natomiast tutaj skupiamy się bardziej na psychice i postępowaniu właśnie seryjnego mordercy, człowieka chorego. Widzimy jego przeszłość i teraźniejszość i jak ta przeszłość właśnie wpłynęła na to, jakim człowiekiem jest teraz. Widzimy też to, jak powoli otwiera się na pewną osobę, co jest dla niego niespotykane. I widzimy też, jak przebiegle postępuje i jak wszyscy wiedzą, kim on jest i jakie rzeczy robi, ale nie mogą go schwytać. Naprawdę jest to mega ciekawa historia i nie jest to, czego się spodziewałam. Nie przypuszczałam, że to będzie tego typu historia, bo my wiemy, kto morduje, my wiemy, kto co robi i mamy to bardzo, bardzo dokładnie opisane. Więc trigger warningów tu jest masa, bo on robi z ciałami różne rzeczy straszne i myśli o nich w bardzo przerażający i obrzydliwy sposób, szczególnie o kobietach, więc tutaj uważajcie, jeśli będziecie po tę książkę sięgać. Ale tak, naprawdę jestem mega, mega ciekawa dalszych tomów. Skończyłam też Tajemnicę domu Uklejów Anety Jadowskiej. Stęskniłam się za książkami Anety Jadowskiej, więc cieszę się, że te sobie kupiłam na targach i od razu do niej siadłam i ją przeczytałam, bo miło było wrócić do czegoś, co tak znam i bardzo lubię. Bo Aneta Jadowska ma swój niepowtarzalny, wyjątkowy styl i sięgając po jej książki wiecie, czego możecie się spodziewać i to jest bardzo fajne, bo jest to taki cozy read, cozy kryminał, przytulny, niezbyt przerażający i niepokojący, ale wciąż gdzieś tam macie tę zagadkę do rozwiązania. Tutaj nasza główna bohaterka Nina odziedzicza pewien dom. Dom stary, zaniedbany, z wieloma tajemnicami. No i gdy się tam wprowadza, no to wszystko idzie nie po jej myśli, jest włamanie, jest trup, są rzeczy do naprawienia. I teraz Nina wraz ze swoimi przyjaciółkami, które przyjeżdżają ją wesprzeć w tym trudnym momencie, postanawiają rozwiązać tę zagadkę i dowiedzieć się, co tak naprawdę w tym domu się dzieje i czego ludzie mogą w nim szukać. Więc widzimy tak naprawdę jej codzienność w tym nowym miejscu, w nowym domu, gdzie poznaje nowych ludzi i do tego próbuje jakoś współpracować z policją, ale policja nie chce współpracować z nią, ona chce na własną rękę rozwiązać tę zagadkę, tak samo i przyjaciółki, które są autorkami, więc gdzieś tam próbują czerpać inspirację na nowe historie. Jest to wszystko bardzo pogmatwane, ale mega w tym wszystkim przytulne i zabawne, więc jestem mega zadowolona z tej historii i już nie mogę się doczekać, aż sięgnę po kolejny tom. Przeczytałam też książkę, po której teoretycznie mogę przyznać, spodziewałam się mniej, a dostałam więcej niż oczekiwałam, czyli Ballada jednej nocy Mateusza Cieślika. To jest po pierwsze, akcja tutaj dzieje się w Bielsku Białej. Ja mieszkam koło Bielska Białej, mieszkam w Żywcu, a w Bielsku jestem co najmniej raz w tygodniu, więc mega fajnie było czytać o miejscu, które znam. No ale jednak okoliczności opisane w tej książce nie są aż tak kolorowe, ponieważ nasz główny bohater, Ksawery postanawia zakończyć swoje życie, odebrać sobie życie. Więc udaje się w pewne miejsce, gdzie chce to zrobić, bez wielkiego szumu, bez brudzenia, bez robienia problemu ludziom. Postanawia to zakończyć dość skromnie, tak jak żył. No i stety, niestety, w miejscu, gdzie chce to zrobić, siedzi dziewczyna i płacze. Tak nasi główni bohaterowie się poznają i postanawiają spędzić ze sobą noc, ale nie w żaden erotyczny sposób. Po prostu chcą znaleźć chłopaka naszej głównej bohaterki, aby ona mogła z nim wyjaśnić pewne sprawy, które teraz sprawiają, że ona po prostu wariuje, dlatego tam siedzi i płacze. No i Ksawery z dobroci swego serca postanawia jej w tym pomóc. Ja kompletnie nie spodziewałam się, że historia pójdzie w tę stronę. Absolutnie. Myślałam, że to w ogóle będzie całkowicie co innego, ale cieszę się, że właśnie w tę stronę poszło. Jedyne, co mi się nie podobało, to samo zakończenie. Trochę naciągane, trochę przerysowane, natomiast większość tej książki, naprawdę zdecydowana większość, bardzo mi się podobała. Podoba mi się to, w jakim stylu to jest napisane, bo jest to młodzieżowe, ale wciąż dość poważne, dość smutne, ale w tym wszystkim sarkastyczne, mega fajne, zabawne. I wiecie, jest to historia tak naprawdę o bardzo ważnych i poważnych rzeczach, które towarzyszą nam w życiu, szczególnie u młodych ludzi, czyli o samotności, o dojrzewaniu, o pierwszej miłości, o stracie, o żałobie, bo tutaj ten temat jest obecny. Jest też tutaj omówiony temat rodziny, więzi rodzinnych, problemów, uzależnień, więc mega mocne tematy, ale przedstawione w sposób lekki, w sposób zabawny i bardzo dynamicznie tu wszystko idzie, ponieważ ta książka cała, tutaj akcja rozgrywa się w jedną noc, bo zaczyna się o 20 tam drugiej czy trzeciej ileś i kończy, nie będę mówić kiedy, ale no trwa to całą noc, więc tak naprawdę macie pół dnia z życia bohaterów opisane w bardzo fajny sposób. Dobra, dwie ostatnie książeczki, robaczki. Po pierwsze, Nasze nieskończone życie. Nasza główna bohaterka żyła już w wielu wcieleniach i w każdym z nich umarła przed swoimi 18 urodzinami i w każdym z tych wcieleń zabiła ją pewna nadprzyrodzona istota zwana Arden. Jest tak naprawdę na niego skazana, bo gdzieś tam w każdym z tych wcieleń ją znajdywał i kończył jej żywot w tym danym wcieleniu. No ale teraz Evelyn nie chce tak łatwo się poddawać, ponieważ kocha swoje życie, bardzo jej się podoba i ma też siostrę do ocalenia, ponieważ jej siostra ma pewne problemy i Evelyn może uratować jej życie. Więc za wszelką cenę chce złamać tę klątwę i zacząć żyć po swojemu. Czy jej się uda, czy nie? Dowiecie się z książki. Jest to książka zdecydowanie dla fanów książek typu Niewidzialne życie Addie LaRue albo filmu Wiek Adeline, tak? Taki był ten film?
Ta książka daje ten vibe. Zdecydowanie myślałam, że ta książka przyniesie mi więcej emocji, jednak podchodziłam do niej dość spokojnie i nie byłam w nią wciągnięta do tego stopnia, że myślałam o niej, gdy jej nie czytałam i po prostu chciałam rzucić wszystko i czytać dalej. Natomiast gdy już ją czytałam, to bawiłam się bardzo dobrze. To, co mi się tutaj bardzo podobało, to ukazanie tej siostrzanej miłości. To był mój chyba ulubiony wątek, czyli wątek sióstr. Bohaterowie są dość płascy, więc nie oczekiwałabym tutaj nie wiadomo jak dobrej kreacji tego. Wszystko składa się na po prostu fajną, ciekawą całość, ale nie jest to książka, którą polecałabym na prawo i lewo. Jeżeli lubicie romantazy i lubicie wątki wielu wcieleń, no to będzie lektura dla Was, bo jest naprawdę bardzo przyjemna, ciekawa i myślę, że spodoba się niejednej osobie. Ja, tak jak mówię, bawiłam się bardzo dobrze, ale kilku rzeczy mi tutaj zabrakło. I ostatnia książka, powiedziałabym, że nie jest taką standardową lekturą, ponieważ jest to Kto zabił burmistrza, czyli ponad 90 zagadek kryminalnych. Bawiłam się absolutnie świetnie. Moje marzenie o zostaniu detektywem, policjantką, agentką, czymkolwiek innym jest spełniane właśnie przy rozwiązywaniu tego typu zagadek. Tutaj, jak widzicie po tytule, musimy rozwiązać zagadkę, kto zabił burmistrza, ponieważ burmistrz pewnego małego miasteczka, w którym nie za wiele się dzieje, zostaje znaleziony już nieżywy. No i grupka detektywów, czyli my, musimy rozwiązać tę zagadkę. Macie tutaj zagadki różne. Są zagadki trudniejsze, są łatwiejsze, są takie, gdzie trzeba coś obliczyć, trzeba coś znaleźć, trzeba rozwiązać coś, jakiś szyfr, jakiś kod. Naprawdę wszystko tutaj jest, więc każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. I będą zagadki, które rozwiążecie w 15 sekund, a będą zagadki, które przez kilka minut nie będziecie mogli rozwiązać, co będzie frustrujące, ale jednocześnie mega fajne, bo jednak jest coś, co może Was tutaj zaskoczyć i zagiąć. Polecam Wam dla siebie czy na prezent, można to rozwiązywać w 2-3 osoby, więcej już będzie ciężko, no bo jednak książka jest mała, więc ciężko siąść przy stole i to rozwiązywać wszyscy razem, ale w dwie osoby naprawdę rozwiązywało się to fantastycznie. Więc tak, to tyle, jeśli chodzi o marcowe książki. Dajcie mi znać, czy czytaliście którąś z tych książek albo planujecie którąś przeczytać. Jak widzicie, nie miałam złej lektury w tym miesiącu, co jest fajne, bo widzę, że dobrze dobieram sobie książki do czytania. Mam nadzieję, że kwiecień będzie równie dobry albo lepszy. Więc tak, myślę, że na tym możemy zakończyć. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Na dzisiaj to już tyle. Widzimy się następnym razem. Cześć!